W tym filmie dowiesz się, jak korzystać i skonfigurować stronę kariery dostępną w tomHRM w module Rekrutacje A T S. Dzięki temu zadbasz o spójny i atrakcyjny wizerunek ofert pracy. Zaczynamy. Strona kariery w tomHRM to landing page w ramach A T S, który agreguje oferty pracy z systemu A T S. Może pomóc Twojej firmie w rekrutacji na kilka sposobów. Na przykład link do strony kariery w A T S możesz umieścić w przekierowaniu na swojej stronie firmowej w przycisku Praca lub Rekrutujemy. Wtedy Twój dział I T nie musi już utrzymywać osobnej strony kariery w ramach strony firmowej, a całością informacji zarządzasz samodzielnie z poziomu A T S. Jeśli Twoja strona firmowa ma już przygotowaną zakładkę z rekrutacjami lub całą rozbudowaną stronę kariery, a Ty lub Twój dział I T obsługujesz go przy pomocy na przykład WordPressa, to możesz publikować na niej już tylko pojedyncze oferty ręcznie, przy pomocy linków referencyjnych lub automatycznie poprzez skrypt A P I. Instrukcję wyjaśniającą, jak publikować oferty przy pomocy linków referencyjnych, znajdziesz w opisie filmu. Integracja poprzez A P I wymaga natomiast stworzenia skryptu, który oferty pracy dodane w tomHRM opublikuje automatycznie na Twojej stronie. Będzie też przesyłał dane kandydatów i tworzył ich profile w tomHRM. Jeśli decydujesz się na stworzenie skryptu, to pod tym linkiem znajdziesz naszą dokumentację. Niezależnie od wybranej metody wykorzystania strony kariery, poświęć chwilę na jej konfigurację. Wszystkie opcje konfiguracji znajdziesz w zakładce Rekrutacje i dalej Strona kariery, do której mają dostęp tylko administratorzy modułu. W pierwszej kolejności odwiedź zakładkę Wersje językowe. To ustawienie decyduje o tym, które języki będziesz mieć do wyboru, kiedy będziesz publikować konkretne oferty pracy. Jeden język jest ustawiony jako domyślny. Jeśli chcesz go zmienić, skontaktuj się z naszym zespołem supportowym. Pozostałe wersje językowe możesz w tym miejscu włączyć lub wyłączyć. Na przykład, jeśli włączysz tu język angielski i niemiecki, to przy tworzeniu projektu rekrutacyjnego będzie można tę samą ofertę pracy opublikować w jednym lub w obu dodatkowych językach. Po wprowadzeniu ustawień zapisz zmiany. Teraz przejdziemy do zakładek Wygląd i Treść, gdzie możesz skonfigurować, co i w jaki sposób prezentuje strona kariery. Możesz tu na przykład ustawić własne zdjęcie w tle, logo firmy, przekierowania do mediów społecznościowych, opis i podstawowe informacje o firmie. W zakładce Wygląd ustaw grafiki, kolory i rodzaj czcionki. Możesz też włączyć wyszukiwarkę i widok mapek z lokalizacją oddziałów. Zapisz zmiany i przejdź do zakładki Treść. Uzupełnij dane o firmie, tytuł i podtytuł wyświetlany na grafice.
W opisie firmy możesz też wstawić film opublikowany w YouTube, Vimeo lub SharePoint. Dodaj linki do mediów społecznościowych oraz informacje o benefitach. Pamiętaj też o ustaleniu komunikatu, który wyświetli się kandydatowi po przesłaniu przez niego aplikacji przez formularz aplikacyjny. Mając te dane, kliknij w przycisk Zapisz zmiany, przewiń do góry i zmień wersję językową, żeby uzupełnić tłumaczenia. Część pól, tak jak na przykład nazwa firmy, oznaczona na szaro, nie podlega tłumaczeniu. W pozostałych znajdziesz podpowiedzi z treścią z domyślnej wersji językowej. Na koniec zapisz zmiany, wróć do domyślnej wersji językowej i przejdź do kolejnej zakładki. Jeśli nie chcesz korzystać z naszej strony kariery i decydujesz się na publikację pojedynczych ofert, to odznacz checkbox Zezwalaj na indeksowanie strony kariery. Dzięki temu kandydaci nie będą trafiali na nią przez wyszukiwarki. Poniżej zadecyduj o pokazywaniu nazwy firmy w linku i dodaj obrazek do udostępniania, który będzie widoczny jako grafika przy udostępnionym linku, na przykład w mediach społecznościowych. Zapisz ustawienia, a jeśli korzystasz z wielu wersji językowych, to przełącz się i uzupełnij ich konfigurację. Po uzupełnieniu ustawień zapisz zmiany, wróć do domyślnej wersji językowej i przejdź do zakładki Google. Jeśli chcesz śledzić ruch na stronie Kariera w A T S za pomocą Google Analytics lub Pixela Facebook, w tej zakładce możesz wpiąć narzędzia. Na koniec zapisz zmiany. Twoja strona kariery jest już gotowa, więc możesz przejść do tworzenia ofert pracy. Dokładne informacje o tym, jak to zrobić, znajdziesz w naszym poradniku. Teraz pokażę najważniejsze ustawienia związane właśnie ze stroną kariery. Przede wszystkim chodzi o samą publikację oferty. Z poziomu rekrutacji decydujesz, czy ma być opublikowana na stronie kariery. Nieopublikowana oferta nie jest na niej widoczna. Domyślnie nie jest przesyłana przez A P I do Twojej strony firmowej i nie można wejść do niej przy pomocy linku referencyjnego. Widzą ją tylko rekruterzy i administratorzy w tomHRM. Wszystkie opublikowane rekrutacje są widoczne na stronie kariery i kierują do nich linki referencyjne, czyli kandydaci będą mogli je przeglądać. Domyślnie są też przesyłane przez skrypt A P I do Twojej strony firmowej. Opublikowaną ofertę możesz ukryć. To oznacza, że kandydat zobaczy ją tylko wchodząc przez udostępniony link. Nie znajdzie jej natomiast korzystając z wyszukiwarki na stronie kariery. To już wszystko. Linki do instrukcji z dodatkowymi informacjami o stronie kariery znajdziesz w opisie filmu. Odpowiedzi na wszelkie pytania możesz zawsze znaleźć w naszym poradniku dostępnym pod adresem w w w kropka support kropka tom h r m kropka com.